Znudziły się tobie nudne prezenty dla twoich znajomych na różne okazje? Chciałbyś, żeby twój prezent był inny, wyjątkowy, zajebisty? Dobrze trafiłeś. Ja zajmuję się malarstwem, grafiką, rysunkiem, animacją, karykaturą, rysunkiem satyrycznym, komiksem. Więc jeżeli masz jakiś swój pomysł na to, jak obdarować swoją bliską osobę czymś naprawdę fajnym i zajebistym, to zadzwoń do mnie albo wyślij mi maila i wtedy myślę, że wspólnie stworzymy genialny prezent dla twojej ukochanej, ukochanego, rodziny, czy nawet teściowej. Pisz maila. Pisz maila. Zamów obraz. Kup obraz ode mnie. Zobacz, jak wiele zmieni się we wnętrzu twojego domu, mieszkania. Zagości jakiś z moich obrazów. Twoi znajomi stwierdzą, chyba popełniliśmy błąd, kupując obraz ze sklepu na literę I. Dlatego też wspieraj artystów. Wspieraj, nie wstydź się, że wspierasz artystów, malarzy, że taki zawód w ogóle dalej istnieje. Dzięki, do zobaczenia i wierzę w to, że wspólnie zrobimy coś naprawdę ekstra. Dziękuję.